Pamiętacie tego gluta z ostatniego odcinka? O!
O! Jest w rurze, miałaś rację!
O mój Boże.
Miałaś rację, Ola!
Dziś się nim zajmiemy. Okej.
Uuu.
Dobra. Flashlight, bandage pack.
Mhm.
Bierę.
Ja chyba wezmę... Chyba latarkę wezmę.
Masz, masz piętnaście sekund, spokojnie. Krystian, słuchaj, mam dla ciebie złą wiadomość.
Jaką?
Kopalnia!
Kopalnia.
W końcu się zgraliśmy.
Raczej kopalnia, to nie, już bądźmy tam, no.
E, ogólnie moja zła wiadomość dla ciebie jest taka, że...
Takie ten, ten, no.
Że...
Że kocham cię. O, już.
Że jest łatwiej niż było. Bo...
No Ola, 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 chodź. Tu była pierwsza lampka, tu była druga.
Okej, ale ogólnie chodzi mi o to, że y, ludzie y, się spłakali, jak wyszło The Floor D dwa.
W sensie nie wy widzowie, tylko ogólnie gracze tej gry.
Nie, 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 tak, tak.
O.
Ogólnie gracze gry, że jest za ciężko, łe, łe, więc powiedzieli twórcy, okej, bobasy, poprowadzimy was za rękę i zrobili łatwiej.
I podobno jest łatwiej. Czy to prawda?
Więc może przejdziemy?
Nie wiemy. Tak. Trzeba się skupić.
Halo, dzień dobry! A, i teraz też podobno nie ma już tej minigierki, jak się siedzi długo w szafie.
Zobaczymy.
Zobaczymy, poczekaj. Nie mam. Nie mam.
Zobaczymy. Ola, Ola, Ola. Gdzie jesteś? Chodź.
Ale wejść nie mogę z powrotem. No, co tam?
Ta!
No okropna jest ta dziura, ale ty tam fajnie wyglądasz.
Uuu. Wiem.
<laughs> Siema.
Siema. <laughs> Czy zamawiała pani kebaba?
O, tutaj jeszcze są do otwierania.
<laughs> Kababa?
Nie, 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 ja nie...
<laughs>
O!
To twój chyba.
Ale ja nie mam.
Nie? Ja też nie.
Kłamstwo! Kłamstwo, ja nie mam tego, psyta żadnego.
Nie, nie mam...
Dobra, czy jest tu coś? O, tak. Stick Glow.
Pieniądze! <laughs> Ola, czy baterii potrzebujesz?
Ulubiony itemek Krystiana. Jasne. Gdzie?
To tu masz w środkowej.
Faktycznie.
Proszę bardzo.
<laughs> Okej.
O. Teraz słyszałem pana ps.
Szafki. Więcej.
Ta.
Słyszałeś? A czemu mój postać nie chciała iść, bo stanęłam na schodach.
Słyszałem.
Może dlatego.
Powiem ci tak, ostatnio nie było za bardzo pieniędzy, już trzy kubki takie duże złota trafiłem jakoś.
No bo jest łatwiej. O, słuchaj, mam zapalarę.
E?
O, cześć. Mam zapalarę.
Dobra. To, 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 to.
Jesteśmy bezpieczni.
Bez pieczeczni.
A, wow, jaka pusta! Wow, wow, wow!
Nic nie ma, nic nie ma, Ola, no.
Nie ma w niej nic, totalnie.
Pusta jak kapusta. Ola, tu jest bateria jeszcze.
I plasterek!
I plasterek.
Ale czemu nie, nie pozwala mi podnieść tego? Poczekaj. O, bo ja mam full. A plasterek mogę? Wzięłam.
Tu są jeszcze jedne... <gasps> Ola Garden!
Oh my god!
Znaczy ogród. Widzowie nam pisali, że tu są zawsze właśnie najlepsze itemy.
Wow! Otwiera. Wow!
Ło! Na starcie? Ho, ho, ho.
Dobra. Okej. Wow, i tam jest bateria od razu.
Ola.
Bierz, bierz, bierz. Ja mam... La...
Bierz, ja mam brać dużą, ja też mam latarkę.
Tak, ale ja mam jeszcze zapalniczkę i to...
No dobra, niech będzie.
To baterię sobie weź od razu, tu jest.
O, racja, racja.
Tu, tu. I tej poprzedniej też nie mogłam wziąć.
Do... A, ja już mam full. Aż tak nie wezmę.
A. No dobra.
To najpierw będę zużywał tą dużą latarkę, jak będziemy chodzić.
Okej. Ja najpierw zapalniczkę będę zużywać.
O! To idziemy w lewo, Olciu.
Wiem, patrzyłam po prostu... Ale ona jest wielka. Dobra. O, tu są jakieś drzwi.
Kolejna bateria. Ejku.
Przeraża mnie ten dźwięk z tyłu, ale postaram się nie zwracać aż tak na niego uwagi.
<laughs> To tylko dusze krzyczą o to, by je uwolnić.
Chociaż... Chociaż nie powiem, że się boję tego dźwięku.
Tylko minimalnie.
Dobra, siema. Zauważyli, że, że nie mamy potworków prawie żadnych.
Tak.
Nie podoba, nie podoba mi się.
No, póki co nie. Ale zaraz będzie pewnie... O, jest oko.
Oko!
No, to żeś powiedziała, Ola.
No dobra, ale oko to tak jakby nie było potwora. Przesuń się, dobra.
Otworzę kolejny.
Po co? Ale pieniędzy dużo.
Żeby go nie było.
O!
Hajsik.
Halo, dzień dobry.
Co tu masz, Ola?
Nie mam tu właśnie nic.
Ej, Ola, tu dużo jest miejsc do przeglądania. No, no.
No tutaj może tak, ale tam gdzie ja poszłam to nie.
Ej, ale...
O.
Nie wiem jak tobie, Ola, ale mi się strasznie podoba exploring, to że jest tyle tego exploringu, że nie jest tylko takie pokój, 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 pokój.
A wiesz... Wie... No właśnie widzowie pisali, że pierwsze piętro też ma teraz o wiele więcej do eks...
A, czekaj, muszę coś przetestować.
Tak?
Działa. Wydałem, wyrzuciłem ci wszystkie.
Dziękuję.
Pięć miałem.
Dziękuję.
X-em można wyrzucać itemy podobno.
Okej, dobra, ale...
Dlatego, w sensie, chciałem ci wyrzucić, chciałem ci wyrzucić jeden, a nie wszystkie pięć od razu, ale...
A, ale ci nie dam. Nie, nie, ja przyjmę, ja przyjmę chętnie.
A, no, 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 no dobrze, no.
No i co, i ile teraz czasu minie, odkąd ja mojego śmieszka kochanego spotkam? O, cześć psy.
Śmierdziuszka.
No i właśnie, i te psyty, one są teraz tak rzadko.
Ola, myślę, że musimy mu imię wymyślić. Co ty na to?
Latarka, chodź, latarkę masz. Lat...
Mam ogród, ale ten taki...
Krystian, ale a twój stick glow tu też jest, ja go nie mogę podnieść, ja mam full.
Taki stick glow.
No bo ty tak na niego mówisz, chodź do mnie, cofnij się.
<laughs> Czekaj, bo słyszałem... Psst, ale to nie mój...
To był mój.
A, dobrze.
Tu, patrz, tu masz, tu, tu.
Idę, gdzie stick glow? Siema stick glow. O, nie ma nic.
Okej, idziemy dalej. <laughs> Idziemy do przodu.
<laughs> Idziemy dalej.
A, i też z tego, co pamiętam, było... Nie w tą stronę. Było napisane, yy, że usunęli snares stąd, czyli te pułapki na ziemi kolcowe.
Tak.
Bo były.
Ciekawe, ile osób od nich zginęło, nie?
O, to jest figura.
Mm.
Siema figura, siema figura.
Cześć, piękna. Chyba wystarczająco dużo osób zginęło, że postanowili to usunąć, wiesz? <laughs> Chociaż my raz tylko spotkaliśmy. No przesuń się! Dobra.
Że ja?
Nie, wagonik.
A.
Ale tu ominąłeś, proszę pana. O.
Spokojnie, ja specjalnie minąłem, żeby ci rozkradać dalej.
Aha.
<laughs>
To było zagranie bardzo taktyczne. Ta jest moja jak coś.
A myślisz?
Nie wiem, po prostu mówię. Chyba nie.
Nie wiem, chyba nie.
To nie. Okej, to eksplorujemy dalej.
Czekaj. Nie.
Nie. Wow, teraz w dół idziemy!
Ła. Idziemy na dół! Tu, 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 tu.
Zawsze wchodziliśmy na górę, teraz wchodzimy na dół.
Zgadza się, w końcu.
Fajnie, podoba mi się. Okej, do tyłu się obracamy.
Migało Ola światło lekko, więc poczekam.
A, a dobra.
No.
Dobra, ja wejdę w razie co. Okej, leci. Ło! Musiałam zmienić szafę.
No ile czasu, leć!
No leć, leć!
Dobra, poleciał na górę. Dobra, Ola, jako że tu jest dużo rzeczy, to ja zrobię tak.
Bo on... Bo on po prostu po drabinie tyle wchodził, tam będzie z przodu.
Uwielbiam to światło w tej grze!
Ja też, to jest superowe!
Jezus, rzucisz jednego i widać cały pokój prawie.
Tak.
Jejku.
Plus jeden. O, Krystian, to jest kolejny, możesz sobie wziąć.
To jest kolejny stick glow. Dobra, mam go!
Ale ja mam full. A, dobra, dobra.
Wziąłem, wziąłem, Ola. Spokojnie.
Okej, teraz otwieramy tu. Nic nie ma.
Kolejny. A ile ich masz maksymalnie? Ile można ich mieć?
Dziesięć. Okej, um, y,
dziesięć. Czy otworzyłaś już kolejne? Ja jeszcze nie, tu nie, nie sprawdziłem?
tak. Krystian, no chciałam ci właśnie powiedzieć, tylko nie wiedziałam jak, ale cieszę się, że, że już widzisz.
O nie. Siema.
Myślisz, że jak wdepniemy w te ich y, jajka, czy co to tam jest, to, to one się zdenerwują?
Szczerze? Nie mam bladego pojęcia.
Spróbuję. O! Dobra, dobra. Wkurzyły się.
Ja otworzyłem szafkę, Ola.
Um.
E, chyba tu.
Jak coś, to nie wdeptuj w to. Mm-mm.
Słyszysz takie...
Tak, słyszę. Takie, nie, takie bicie serca słyszałam.
No, albo no, no, to też może być, no, takie bicie.
A właśnie, bo w ostatnim odcinku, jak spotkaliśmy Krystian Sika, to zanim włączyła nam się ta, yy, ta scenka, ta scenka, nie, jak on wychodził z tej rury i my szliśmy przez taką jakby wodę najpierw, nie?
No.
To, to mi się nad paskiem zdrowia pojawiły, ta bateria tutaj jest przy mnie, pojawiły mi się kropelki, nie mam pojęcia, co to znaczy.
No. Kropelki?
No, tak jakby mnie mokra była, czy coś, nie wiem, że mnie to spowalnia.
Gdzie masz tą baterię? A tu, ja mam full.
No... A.
<laughs> Ja mam cały czas full.
Dobra, które?
Ola, które to są drzwi teraz?
Dobra, detekcja.
No właśnie nie wiem.
Te robią brrrr.
No, no właśnie tamte nie. Dobra.
A te?
Te też nie. Dobra, te. Te będą, te będą.
Te będą.
Szybko.
Dobra.
O Jezu, jeszcze drabina. Fiu, fiu, ale śmierdzi tutaj.
No. Te drabinka. Tylko nie zapalara, Ola. Ale musimy, musimy sobie sprawdzić kiedyś, nie? Co to rzeczywiście robi.
Tak, posprawdzamy na pewno.
E, o, Ola, czy to nie jest już ten?
Możliwe, ale możesz jeszcze nie iść? Tu jest stick glow.
Nie, Ola, to jeszcze nie ten moment, nie?
A nie, chyba nie. Halo, dzień dobry, robaczki.
No nie, jeszcze nie.
Chcesz tego stick glow? A będę teraz tak na niego mówiła.
Mam pięć. E, mam.
No, no to weź. O, dobrze. Bo ja cały czas mam dziesięć.
Mam, mam, mam.
Ja w ogóle nic nie, nie używam światła, nic.
Nic? Ja cały czas używam.
Nie, dobra, idziemy.
Tu jest Ola.
Okej. Tu się nam przydadzą.
Tu nie, nie otwieramy szafek, bo to nie ma po co.
Nie, nie, nie. Cześć, figur!
Cześć, figurka! Tu, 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 tu.
Boże, jej się uszy świecą, widziałeś?
Wydaje, wydaje mi się, że on ma po prostu zaprogramowane, wiesz? Ten, on tu chyba teraz idzie na lewo i on potem idzie tam na prawo.
Bateria tutaj jest. A, dobra, nie chcesz. No nie wiem, ja sobie stanę tu.
Wraca, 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 wraca. O, poszedł tam.
No mi się wydaje, że on tak randomowo sobie chodzi, wiesz? Kabanos!
Ja nie wiem, które drzwi będą dobre.
Też nie wiem. Idziemy je...
To są sto dwadzieścia dwa, wydaje mi się, że za daleko. O, otworzyły się, Ola.
Dobra.
Ola, Ola, szybko, szybko, szybko. Poszedł, dobra. Git.
Um, Okej, dobra. Wrzucam tu.
<laughs> Ale on tam...
Wszystko. To było troszeczkę straszne.
<laughs> Figu, figura szukać.
<laughs> Przestań. Dobra. Pamiętaj, że ona tu cały czas chodzi, nie?
Mam... Ona tu nie może wejść chyba. Ona się nie zmieści w drzwiach.
Nie wiem! Co tu mamy za dobroci? Aha, tutaj też są drzwi, nie wiem, które będą. O!
Migu, migu.
Dobra, ta jest moja.
Myślisz?
Tak, myślę, że tak. Chyba że to halt.
Ej, też taka opcja istnieje. Dobra, chyba tyle.
Myślisz? Tak po prostu sobie pójdziesz? No dobra.
Nie, masz krzyż jakby co.
Mam krzyż. Wyciągnę krzyż.
Pamiętaj, że... Pamiętaj, że jeszcze masz krzyż jakby co.
Wyciągnę krzyż, tak jakby co.
Gdzie ten psyt? Tu, o.
Tutaj jest glow stick.
Też mam stick glow.
Dobra. Fajnie, ale ja mam dziesięć cały czas.
Kolejna bateria.
<laughs> Za dużo itemów jest!
Ile tych baterii? Dobra, czyli na sto dwudziestych drzwiach on jest, tak?
Halo?
A na których był ponownie?
Eee, nie wiem. Wiesz, że się nie skupiałam?
Nie?
Plasterek! Nie, nie, nie skupiałam się. Co ty tam? Słyszę wagonik, Krystian.
Co? Ja sobie tu otwieram szafeczki.
Jezu, jaka ta twoja latara jest mocna!
Mocna, nie?
Ona mnie oświetla, oślepia, przepraszam.
<laughs> Oświetla, oślepia.
Oślepia mnie przez ściany, ona jest taka mocna.
Chodź, ale już sprawdziłem wszystko.
Okej, dobra. Dobra, ta jest moja.
Dobra, tu już raczej będzie coś bebe.
<laughs> Hej. Tak, słyszę bebę jak leci.
Idzie.
Ciekawe, czy animacje krzyża są nowe. No, ja bym wchodziła.
Dobra.
Dobra.
Dobra, skręcił.
Poleciał. I go nie ma.
Dobra. Ora, Ola, wybieraj. Lewo albo prawo.
Yy, ja idę tu.
Uważaj, wózek!
Eee!
Wow!
Krystian! Chciałeś mi krzywdę zrobić!
O, dobra, odblokowane. Ja popchnę, ja popchnę, idź, Ola.
No, bo ja mam tutaj jedną tą żagrówkę. Okej, okej, zobaczmy.
Dobra.
Druga na pewno będzie tu po drugiej stronie.
Leci!
Okej, dobra. Dzięki, Krystian. O!
Ło! Mam jedną.
Um.
Ała! Ała! Co to było? Czy ty mnie wózkiem zdzieliłaś?
Nie, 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 tylko on, ty otwierając szafkę, on się jakoś odleciał do góry, no i spadł na ciebie.
Ola!
To nie ja!
Jak mogłaś?
To nie byłam ja, przysięgam! Po co ja idę tędy, jak ty mi tam otworzysz?
Nie wiem.
Krystian, tu są stigloły dwa.
To idealnie. Będzie mi brakowało tylko jednego do kolekcji.
<laughs> I ja mam dziesięć.
Pamiętaj, pamiętaj, je, jeden brokatowy za dwa zwykłe.
Tak.
O, muchy chyba. Czy mi się wydawało?
<laughs> Nie wiem, ale coś słyszałam. Okej, dobra.
Nie, nie ma much.
Idziemy.
sto dwadzieścia sześć, to myślisz, że już to może być?
<gasps> Hihi!
O, piszczuś jest!
O, widzę go! Jaki on jest piękny! Cześć, śliczny!
Niestety nie mam lasera, żeby go posmyrać dzisiaj. Co się stało? A, walnęłaś go. <laughs> Okej.
O!
Migało.
Ta jest moja jak coś. Ale się nie trzęsie, więc nie powinien lecieć. Bo z tego, co ja rozumiem, on tylko leci jak się...
Nie wiem, migało światło.
Jak ten, jak się trzęsie ziemia dodatkowo.
A! To nie wiem. Ja tylko się zatrzymuję.
Okej.
Ej, duże pomieszczenie jakieś giga.
Wow, to tak jest drabiną!
Tu u nas jeszcze nie... O, znowu musimy lampki znajdywać, bo znalazłem właśnie jedną.
Wow, ale to jest czadowe, mogę na dół zejść?
Mam dwie lampki.
Poczekaj, to jest ciemno.
Eee, Okej, tu nic nie ma. Ej, nie byliśmy jeszcze na takim...
Fajnie też, że te lampki mają różne kolorki, nie? Patrz!
Czym jest takie fioletowe światło?
Bo ja rzuciłam.
A to ty rzuciłaś.
Patrz! Jestem na dole!
Gdzie?
Na dole!
Że tu?
Hej!
Wow. Hej, Ola! Tu, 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 tu.
Tutaj są rzeczy.
Siema. Jakie rzeczy?
Ale generator.
O.
<laughs> A nie mam żadnej lampki.
Ale ostatnio, ale ostatnio mieliśmy figurę z generatorem.
No mieliśmy.
Chyba że to jest jeszcze takie inne, niefigurowe.
Możliwe.
Myślisz, że się może wylosować bez figury?
Myślę, że może.
Dobra, zrobione, Ola. Idziemy dalej.
To wszystko? Aha, to ty dwie podniosłeś?
No. Ja obie podniosę na samym starcie od razu, no.
Okej, dobra.
No drzwi są.
Halo?
Okej.
Boże, wchodząc w sumie...
Zapalarę mam jeszcze. Dziesiąty!
Wchodząc do tych pokoi, nie wiem czemu, ale z, z The Rooms mi się kojarzy.
Wow!
Nie, nie mam pojęcia dlaczego. Może układ podobny? Hej.
Nie wiem.
Okej, dziwne dźwięki, nie lubimy tego.
No, dziwne.
Boże, myślałam, że to kolce, a to kolejny ogród!
Wow!
Wow, wow, wow!
Kolejny ogród, gra nas rozpieszcza. Ola, jest wskaźnik, bierz teraz ty wskaźnik laserowy.
Dawaj no. Wow, ale mam wskaźnik laserowy.
Oj, mam jeszcze kolejną latarkę, to weź ty, bo ja mam zapalarkę i dwie latarki.
Ale... Ale ja już mam full itemków.
Ja, a i co to jest full?
No, sześć.
Ile? O, to ja teraz mam sześć. No dobra, no to ja wezmę te... To ja wezmę te nożyce jeszcze na zapas. Dobra.
Bo ja mam całe nożyce, nie?
Dobra, nie ma problemu. Ja mam jeszcze kawałek nożyc.
<laughs> Okej.
Kawałeczek. Musimy te glowsticki czasem rzucać.
Bateria!
E, a...
Potrzebujesz?
E, mogę, no.
No to tu jest bateria, proszę.
Dziękuję. Tylko zastanawia mnie, Ola, jedna rzecz.
Ała, ale mnie oślepiłeś.
E, jakby...
Mhm, tak.
O Boże, duże pomieszczenie, musisz przyjść. Ozna- Sygnały świetlne ci puszczam, Ola.
Już idę. Dobra, idę w tą stronę, w stronę światła.
<laughs> Kieruj się światłem. Dobra. O, a przyszło oczywiście z mojej strony.
Mmm, i...
Miała swoją stronę, nie przyszła akurat z tej.
Okej, nie mogę nic z tego wziąć.
O! dziesięć stick glow. Ola, tu jest y, plasterek jak chcesz.
Stick Glove, tam też jest plasterek. <laughs> Za dużo itemków jest.
Ola, kolejny plasterek.
Za dużo itemków!
Ojej. Dobra. Mamy sto trzydzieści, a tam co jest? sto trzydzieści jeden. Uuu. Brzmi jak wyzwanie.
Zdecydowanie za dużo jest tych rzeczy, mi się wydaje.
No, tych szafek czasami się generuje.
O Boże, ile tutaj jest szafków!
Czekaj.
Na co?
Tu jest coś ślizgu, ślizgu, ale brzmi... O Jezus. Ale brzmi w miarę cicho.
No nie, kolejny stick glow, a nie mogę go podnieść.
Ja też nie mogę.
Boże, kolejny go nie ma.
A myślisz, że coś się stanie jak...
O, jeszcze jeden!
Myślisz, że coś się stanie jak rzucę pod drzwi?
No, myślę, że się zaświeci.
Hmm. Dobra, idę odzyskać stick glowa.
<laughs> Jest to jakiś pomysł.
Dziękuję. A, zamknąłem szaf... Zamknąłem szafkę przez przypadek. Dobra, ja myślę, że to będą te, Ola. Ale chcesz iść do tych drugich?
No, jeszcze tutaj przy mnie są, nie? sto trzydzieste pierwsze.
No. Nice.
Więc ja nie wiem, które to będą.
Czekaj. Nie, te są bebe. Te są, te są bebe. Od razu ja tylko patrzę.
Okej.
One.
Ja mówię, nie, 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 nie.
A po co nam ten wagonik tutaj w sumie był?
Nie mam bladego pojęcia. Siema. O, dobra.
Chyba tak dla zabawy.
O!
No chowaj latarę!
Jezus.
Chowaj latarę!
Ola, bo ja w gacie narobiłem przez moment, okej?
No przestań! Nie wdepnij i nie patrz się na nie.
Dobra. Idziemy po cichu.
Okej, dobra. Ble. A to nie jest bicie serca, to, to te ich jaja złożone taki dźwięk wydają obrzydliwy.
Korytarz. Halo?
Halo?
O.
Dzień dobry! O, Krystian, tutaj jest śmierdzący pokój.
Bardzo?
No, idziemy?
To nie odpalaj tego. O!
O, o Boże, będzie leciał.
Przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, ugryzł mnie ten!
O, o, sorry, Krystian, chowam się!
Dobra.
Szybko leć, leć, leć! Dobra. Okej.
Dobra. Mnie, mnie Screech ugryzł, bo nie zdążyłem. Ale plasterki chętnie przyjmę.
Okay. E, ja mam, ja mam. Potrzebujesz ile?
Z pięć?
E, dobra, masz. Mów kiedy.
O, ostatni.
O, no dobra.
Myślałem, że, myślałem, że mniej leczą, w sensie albo, albo leczyły mniej.
A tu wszystko pootwierałeś?
Uuu, Ola.
Nie pootwierałeś wszystkiego? Dobra, teraz jest.
A, znowu latają gałgany.
No uważaj.
Czekaj, czekaj.
One są tam.
A, czekaj, znowu mnie Screech ugryzł. Akurat jakieś dwa audio pewnie puściłem i się zbagowały.
Uuu, ale one fajne są. Dobra, te krzyczą, te krzyczą, te nie.
Dobra, które drzwi? Te nie, te nie są dobre.
Cześć, pięknotki.
sto trzydzieści cztery, to jest sto trzydzieści pięć, Ola.
Okej. Okej, okej, okej.
Te nie są jakieś niemiłe.
Nie, to chyba, to chyba te będą drzwi, wiesz?
Chyba te. Tak, Ola, to te.
Dobra. E, bardzo ciemny ten pokój.
Panie Screech.
Potrzebuję więcej e, jasności.
Jak będziesz miał plasterek, to mów.
Ja mam plasterki cały czas.
Uuu, na dół schodzimy.
Proszę!
Eee, dziękuję.
Okej. Um, tu jest drabina na dół.
A tu jest jeszcze sto trzydzieści sześć. A po co mamy zejść na dół? I szafka.
Uuu.
Co tam jest?
Uuu. Dwie szafki.
<laughs> Nice.
<laughs> Poczekaj!
<laughs> Tak.
Chcę wrzucić tego.
Co? Co?
Wow, ale tu nie jest głęboko. <laughs> Idziemy?
Dobra. Tak jest.
Potrzebuję więcej stick glowów, Krystian. O. O nie.
O nie. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
O nie.
Szybko, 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 szybko.
Halo, czy są jakieś stick glowy? Nie? Dobra.
No wracamy, Ola.
Oj, ale ty u mnie fajnie przeźroczysty jesteś. Krystian, musisz wziąć Rutinoscorbin, wyglądasz niewyraźnie.
Co? A ty też jesteś u mnie przeźroczysta.
O nie!
Przeźroczysta Ola.
Jesteś niewyraźny!
Nice. Ale ej, zauważyłeś, że do tej pory nie ma w tej grze tabletek?
No nie ma. No daj mi podnieść, dobra.
Okej.
Dobra, muszę, muszę popchnąć wózek.
Popchnij wózek. Ale popchnąłeś wózek.
Zawracamy.
Okej, dobra.
O nie. Czy ja w dobrym kierunku biegnę? Dobra, w dobrym kierunku biegnę.
Do wózka, do wózka. Dobra, teraz od wózka.
Zawrót.
<laughs> Wózek znowu jest u góry. Dobra, idziemy z powrotem.
Jezus! Jezus, głowa mnie już boli! Zabierzcie mnie stąd!
Kurde, no daj mi rzeczy popodnosić, halt! Daj mi rzeczy, tak. Dobrze.
Daj mi rzeczy, hal.
Daj mi szufladę! No nie, daj mi szufladę zabrać! Dawaj, dawaj, dawaj.
Tu, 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 tu. Dobra, Ola, wychodzę przez te drzwi. Już nieważne, co się dzieje.
O.
Dobra, jesteśmy. Wow!
Troszkę mrygnęło.
Kolejnego halta przeżyliśmy, nice.
Poczekaj. A myślisz, że halt jest przed każdą figurą teraz?
A myślisz, że jest zaprogramowane?
No, nie wiem. Nie no, sto trzydzieści osiem. O!
Co to ma być?
Bardzo duży pokój. A co tu jest?
Um.
A, tu są takie te, okej.
Dobra, no jeśli już gra tak bardzo chce, to ja bardzo chętnie, ale powiem ci, wydaje mi się, że wiesz dlaczego mamy tyle itemów? Nie po to, żeby było łatwo jakoś wybitnie, nie?
Mhm.
U, sto trzydzieści osiem albo sto czterdzieści jeden, nie mam pojęcia, na których jesteśmy.
Jeszcze u góry chyba są w ogóle drzwi.
Zobaczę.
O Boże.
Eee, wydaje mi się, że to jest po to, że wiesz, że jak grałaś w jedynkę, to często mogłaś, prze-, w sensie no te pierwsze sto pięter, nie?
Um.
To mogłaś przejść sto pięter i, i nie miałaś praktycznie nic. Nic nie trafiałaś. I ludzie się wkarza-, pewnie wkurzali, że wiesz, że raz przyszłaś, miałaś masę itemów, a raz prawie nic nie było.
Powiem ci tak, tu u góry są drzwi, kolejne. I zepsułam Screecha, wchodząc na drabinę.
W sensie?
No, tak jakby wziął i zrobił puf i go nie było. <laughs>
Ale te są cicho, Ola.
No, to chyba te będą. Dobra, to są chyba te. Mryga, ale my się nie przejmujemy. Idziemy do przodu. Teraz skręcamy, Krystian, jednak nie idziemy do przodu.
Tak, wiem, wiem.
<laughs>
Patrzyłem, czy nie ma jakiejś szafki do otwarcia przypadkiem.
Mhm, mhm.
Czyli teraz sto trzydzieści dziewięć, to zaraz będziemy na tym, na etapie, wiesz którym?
Boże, zaraz Sig będzie. sto czterdzieści, Krystian, jesteś gotowy?
No, dawaj. Jest Ola.
O! Dobra.
Jest Ola.
Robimy to. Tym razem trzeba dobrze skoczyć, pamiętaj.
Tym razem trzeba, czekaj, tym razem trzeba poświęcić wszystkie kolory.
No przestań! <laughs>
Dobrze. Tym razem nam się musi udać, Ola.
Idziemy, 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 idziemy.
Idziemy.
Uwaga!
Wychodzi.
Oto on!
Teraz jest dobrze oświetlony!
W tym świetle najlepiej wygląda.
Uuu! O tak, zobacz, niebieski, czerwony, żółty, różowy.
Bada, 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 bum, bada, bum.
Boże, jaki on jest szybki, jaki on jest szybki.
Pamiętaj, że trzeba skakać, Ola, pamiętaj, że trzeba skakać.
Wiem. Dobra, skoczyłam, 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 skoczyłam. Za...
Lewo.
Dobra, kamień! Skok! Czemu mi podwójnie skacze postać?
Dobra, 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 dobra. Nie mam pojęcia, Ola, ale coś w tym jest ewidentnie.
Dobra. Okej, okej, do przodu, do przodu.
Biegniemy na wprost, pewnie na koniec znowu będzie jakiś... Lewo. Znowu będzie pewnie najgorszy jakiś etap.
Dobra. O Boże! Dobra!
Dobra, prawo.
Dobra, kamienie, uwaga! Skaczemy!
Ho, ale ta kopalnia jest... Yy, kucek!
Kucek, dobra!
I jesteśmy w kolejnych drzwiach, Ola. O nie, dalej, dalej biegniemy, dalej biegniemy, myślę, że już koniec.
Jeszcze nie! Dalej! Ła!
Skok! Dobra, jesteśmy, jesteśmy.
Dobra! Kolejny kucek! Dobra, dobra, dobra.
O, kolejny skok.
Kolejny skok!
Ho!
I w lewo!
Prawo!
Znaczy prawo! I skok! <laughs>
No ale byś mnie zrobiła, jakbym pobiegł w lewo.
I do przodu!
Jezu, długi ten etap. O!
O!
Co jest? Co jest?
Nie, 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 nie!
Nie! Nie, co?
Nie! Proszę! Dawaj, dawaj!
Nie! Co?
Co?
Wózkiem? O nie, będziemy musieli...
O mój Boże! C! Dobra, dobra.
Trzeba kucać.
O mój Boże, o mój Boże.
Lewo!
Co? Ja miałem sterować! <laughs>
Zginęłaś?
Nie wiedziałam, że muszę sterować.
O, o, zapomniałem, że C jest kucek. O, wypadłem.
<laughs>
O, co? Zginąłem.
Naprawdę!